Hej, mała niespodzianka, zgadnijcie, gdzie jestem. A jestem w telewizji LGBT, pierwszej telewizji bodajże na świecie, która jest dedykowana społeczności LGBT+. Nie ukrywam, to był mój pierwszy wywiad, który dałem ever, jakby sam na sam. I emocji we mnie jest bardzo dużo, zwłaszcza tych pozytywnych, bo oczywiście, jak to zawsze bywa, zwłaszcza w moim przypadku, nie taki wilk straszny, jak go malują, czy jak to się mówi, więc teraz już jestem taki uspokojony i szczęśliwy, że tego wywiadu udzieliłem i poruszyłem tak naprawdę garstkę tego, co mogłem powiedzieć. Ale o tym usłyszycie w odcinku, który się pojawi. Jeszcze nie wiem konkretnie którego dnia, ale na pewno będę Was o tym powiadamiał. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia i też duże podziękowania Tobie, Tomku, że zaprosiłeś mnie tutaj. To trzymajcie się. Hej!